No to tak szybko tylko wam to przelecę, bo to, co tu się dzieje, to boli głowa. Można powiedzieć taki wzór do naśladowania. No to Kuba i Witek, przykro mi, ja już wybrałem swój ród. Voidfall w edycji polskiej od Portal Games to gra, na której premierę wielu z was czeka i do tego grona również zaliczałem się i ja. Ale powiem szczerze, na rozgrywkę będziecie musieli troszeczkę poczekać, ponieważ analiza tych wszystkich instrukcji to jest naprawdę nie lada wyzwanie. Ale jeżeli już taka rozgrywka będzie, no to oczywiście linka podrzucę w opisie tego filmu. A tymczasem sprawdźmy, czy jakość wykonania przejdzie moją kontrolę jakości. Nie ma co przedłużać, krótkie intro i zaczynamy. Pudło jest konkretnych rozmiarów i jest naprawdę bardzo ciężkie. Jeżeli jeszcze ktoś będzie chciał włożyć wszystkie te elementy do insertu, no to naprawdę, żeby to nieść, będzie musiał mieć konkretne bicepsy. Mamy tutaj 20 scenariuszy z 52 możliwościami przygotowania mapy oraz 14 asymetrycznych grywalnych frakcji. A szczęście w tej grze jest ograniczone do totalnego minimum, no to otwieramy. Mamy tutaj ulotkę, dzięki której będziemy mogli zainstalować sobie aplikację, a konkretnie to pomoże nam przygotować rozgrywkę, ułatwi wyszukiwanie najważniejszych elementów w grze, czy też szybko wyliczy nam wyniki walki. Ale z tego co widziałem, to na razie jest w języku angielskim, zobaczymy jak będzie później. 4 dodatkowe strony. Taka karta pomocy, gdzie mamy rozpisane wszystkie symbole, jak widzicie jest tego po prostu od groma. Instrukcja, którą mamy podpisaną zacznij tutaj, ponieważ tych instrukcji mamy więcej. Będziemy tutaj mieli informacje o komponentach, cyklach rozgrywki czy też zasadach gry. Podoba mi się to, jak portal ładnie kolorystycznie wkomponował się w tę instrukcję. Bardzo malutka czcionka. No tak, ja już to przerabiałem, dlatego no nie jest łatwo, od razu wam mówię. I prawie maksymalny poziom ciężkości na BGG nie wziął się z niczego. Tylko dla hardkorowców. Następnie mamy glosariusz, gdzie mamy szczegółowy opis komponentów gry. No to tak szybko tylko wam to przelecę. Bo to, co tu się dzieje, to boli głowa. To jest 51 dodatkowych stron do instrukcji. Ale to nie wszystko. Mamy tutaj kompendium, z którego należy korzystać razem z instrukcją. Jest tu przygotowanie gry, scenariusze, scenariusz wprowadzający oraz opis uniwersum Voidfall. I co my tutaj mamy? No zobaczcie, jakie piękne ilustracje.
A to wszystko na 85 stronach. Ale jakość papieru jest wysoka i naprawdę przyjemnie się to wszystko przegląda. A oto 14 rodów, które mamy do wyboru. Marqualos. Bardzo fajne podpowiedzi, opisany styl gry danej frakcji, na przykład właśnie Marqualos jest skupiony na kartach agendy i żetonach handlu, preferuje strategie oparte na kredytach, równoważy niską siłę ognia dodatkowymi akcjami i możliwością szybkiego pozyskiwania technologii. Złożoność 3 w skali do 4. Novaris. Tutaj widzimy maksymalną złożoność, koncentruje się na zarządzaniu spaczaniem z uwzględnieniem wysokiego ryzyka, ale też i znacznych korzyści. Preferuje nadprodukcję. Dobre efekty przynoszą częste ataki o małej sile ognia. Kradmur. Również złożoność na najwyższym poziomie. Fenrax. Astoran. Taka śnieżna frakcja. O i chyba dobra na początek, tylko złożoność 2 na 4. Nervo. A ci tutaj są zorientowani na ekonomię. Jarwek. Elastyczny i mobilny, specjalizuje się w rozmieszczaniu floty i atakach z zaskoczenia. Shiveus. No, jakiś taki potężny bóg. Zorientowany na militariach. Skupia się na oczyszczeniu ze spaczenia i inwazjach na sektory zrodzonego z pustki. Degwin. O, również zorientowany na ekonomię, to już było, skoncentrowany na żywności oraz gildiach rolników, sprawnie awansuje na torach cywilizacji. Zenur. Skupiony na nauce i kredytach, preferuje nadprodukcję w celu uzyskania dodatkowych korzyści, zdolny do zgromadzenia sił szybkiego reagowania. Kortozar. Jeden z czterech podstawowych rodów. Elastyczny, gotowy na większość specjalizacji. Preferuje wysoko rozwinięte sektory i rosnącą populację. Zdolny do szybkiego pozyskiwania technologii. Zostały jeszcze trzy. Dunlurk. O, złożoność 1. Jeden z czterech podstawowych rodów. Elastyczny, gotowy na większość specjalizacji, preferuje budowę instalacji, zdolny do szybkiego pozyskiwania technologii. Belitan. To również wiemy, że jest jeden z podstawowych, dokładnie podstawowy ród. Elastyczny, gotowy na większość specjalizacji, preferuje strategie skupione na kredytach, zdolny do szybkiego pozyskiwania technologii. I Valnis. Preferuje duże floty korwet oraz technologie ulepszające korwety. Ma najbardziej militarne podejście ze wszystkich czterech podstawowych rodów. No to <laughs> Kuba i Witek, przykro mi, ja już wybrałem swój ród. A jeżeli chodzi o jakość wykonania, mamy to na dosyć grubym papierze. Myślę, że akurat tutaj z tym nie będzie problemów i przetrwa wiele rozgrywek. Ale oczywiście mogłoby być troszeczkę lepiej. Plansza kryzysu to już zdecydowanie grubszy karton. Nie ma się do czego przyczepić. A to jest dwustronna plansza galaktyki. Również bardzo dobra jakość. Troszeczkę się tutaj dzieje. Ikonki, ikonki, wszędzie ikonki. Tutaj mamy żetony floty w dwóch różnych kolorach. Tak prezentuje się lotniskowiec.
Strażnik. Grube żetony z miejscem na kostki. Niszczyciel. Taki podłużny statek to korweta. I został nam jeszcze pancernik. 5 żetonów bezpiecznej przystani, bardzo ładnie zilustrowane. Grubość na najwyższym poziomie. Plansza agendy i cała masa innych żetonów. A tutaj mamy planszę zasobów. Każda z nich będzie składać się z dwóch takich oto kół. Oczywiście samemu trzeba sobie to złożyć, zobaczycie to zaraz na przebitkach. Są i one, kafle sektora. Takie dwustronne, są to sektory macierzyste. Chociaż jak widać kafle standardowe i specjalne również są dwustronne. No to wygląda naprawdę konkretnie. Bardzo fajnie zrobione wybuchy. Mamy również plastikową wypraskę zamkniętą takim oto wieczkiem. Multum woreczków strunowych. I niestety z tak zwanych figurek w polskiej wersji mamy tylko znaczniki spaczenia, a prezentują się one następująco. Takie mięciutkie, przyjemne w dotyku. A jeżeli chcecie mieć figurki statków i inne różne bajery, musicie udać się do oficjalnego sklepu Mind Clash Games, gdzie takie statki bodajże będziecie mogli sobie kupić za 300 zł. Różnokolorowe kości, malutkie, tak samo akrylowe znaczniki, znaczniki instalacji. Fajnie, że akrylowe, a nie kartonowe. Kart w tej grze mamy również całkiem sporo i są świetnej jakości. Są bardzo grube, płótnowane. Można powiedzieć taki wzór do naśladowania. Nawet sporo tekstu jest na tych kartach. Czyściciel, centra handlowe, replikatory bojowe. Z ilustracjami to już tak troszeczkę gorzej, jeżeli chodzi o ich ilość. Tak naprawdę same symbole, ikonki. Jedynie jeżeli chodzi właśnie o nasze frakcje, troszeczkę więcej się tutaj dzieje. Ale całość jest w bardzo ładnej kolorystyce.
I tutaj mamy konkretnie wielkie karty, no również taka sama jakość wykonania. I tutaj mamy naprawdę konkretne, wielkie karty, które bardzo przyjemnie trzyma się w dłoniach. Karty produkcji, innowacji, polityki, podboju, krucjaty, najazdu, ikonki, ikonki i jeszcze raz ikonki. O, mamy jakąś ilustrację, zobaczmy. No tak, tutaj już troszeczkę zdecydowanie więcej się dzieje. Najwyższy czas ocenić jakość wykonania tego cacka. Tak naprawdę jedyne, co bym zmienił, to grubość kartonu wykorzystanego na planszetki rodu. No to jest zdecydowanie najsłabszy element, jeżeli chodzi o jakość wykonania, który znajdziecie w tym pudle. A tak cała reszta, tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Bardzo miło będzie obcowało się z tą grą. Także moja ocena to 9,5 na 10.